Siemanko, z tej strony Kacpro dziewięćset pięćdziesiąt i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Roblox, a dokładnie jailbreak. Wiem, dosyć długo filmów nie było, bo zapomniałem nagrywać. Niestety. Yy, <laughs> nieważne. Muszę... Dzisiaj pokażę wam moje ulepszenia i ulepszę sobie na max yy, moje Lambo. Yy, hamulce muszę tylko kupić. Idealnie mam tyle pieniędzy. Yy, jestem już w sezonie. Ups. Co pan robisz? A to pan pozwoli, że ja ucieknę. Aha. To niezłe pro. Mm. Ktoś tam umarł. Mm, albo został aresztowany? Czemu ja tu słyszę? A. Pan Lamborghini jakiś tutaj. Dobra. Mm, to jest Camaro. Mam Porsche i mam motorka. Mm, no dobra. Po brońki na początek i jedziemy. Brońki są w tym sklepie. Gun Shop to chyba jest. Tak. Wezmę sobie z mojego shotguna. Szczelba tak zwana. Znowu powiedziałem szczelba. To tak to, to bym powiedział strzelba. A tam specjalnie powiedziałem, można powiedzieć. Mm, no najpierw to wiecie co, to ja po prostu wjadę tutaj sobie do garażu na chwilkę mm, i w mieście sobie to zrobię. Bo w mieście jest dla mnie lepiej w garażu. To jest moje Camaro. Tutaj plakietka Good. No i znowu się waliłem w to. Takie Camaro. Na dosyć sporych ulepszeniach, ale nie jeździ tak szybko jak Lamborghini. Felg też jeszcze nie mam. A to są dodatki, ale tak to ulepszenia to... Jezu, co, kto tu stoją? Hmm, a jakby tamten ktoś... A nieważne. Jailbreak to jest dosyć popularny na Robloxie, tylko konkurować z nim mogą Map City i Adopt Me. Chyba bardziej Map City. Czy Map City, już nie wiem sam. Tyle tych nazw na Robloxie, tych trybów, że łatwo się zapomina. Dobra. Moje Camaro jest zamknięte oczywiście. To jest garaż. Nie przebrałem się w ogóle. Mm. Lamborghini. Oto i ono.
A, bym zapomniał. Najpierw pokażę wam, jakie bugi ma moje Porsche. Nie wiem dlaczego, ale żal mi jest. Czy to twórcy tak zepsuli? Patrzcie. A, nie mogę nic zepsuć, zrespić. Jestem mistrzem. Ale tak się odbija, że nie da się jeździć. Okej, to jest moje Lambo. Uwaga. Brakes, hamulce. Kupiliśmy. Moi drodzy. Cały samochód już jest na max. Widzicie kolorki. To, to, to bardzo... Co się dzieje? Wave jest bardzo fajny. Fajne, za pięć tysięcy. Ale już go nie kupię. Ale Galaxy jest najładniejszy. Będę musiał go kupić. Okej, to jest moje Lambo. Mm, zamknięte, żebym nie wjechał. Mam cyjanowe światło w ogóle. Lepiej je włączyć, zanim policja mnie złapie. Widzicie, jest ono takie. Dosyć ładnie, szybko jeździ. Fajnie można nimi się poruszać. A, <laughs> nie trafiłem w rampę. A na Lambo zebrałem w dwa dni. Gdyby nie interwencja, interwencja, pomoc y, takich dwóch bardzo dobrych graczy, y, pozdrawiam ich serdecznie. Do, był to Domi Koala pięćdziesiąt jeden, z nim zebrałem pięćdziesiąt jeden tysięcy. A dalej pomógł Freddy. Jakiś, mm, jakiś tam Freddy pomógł. I z nim kupiłem. I Lambo trochę się odbijało. Może bym to kupił. A patrzcie, to jest taki bug. No jest, no tak, jak łatwo uciec przed policją. Mm, dzień dobry, panie Asimo. Chciałbym pieniądze. Pociąg jedzie. W gierce. Widzicie, nawet głos. O, nie ma hajsu. Szkoda. Bo Lambo jest naprawdę fajne. Z wami pożegnam teraz i to będzie koniec odcinka. Tylko gdzie by tu znaleźć jakieś fajne miejsce? Może na tle tego potoku. No i dobra. To było na tyle w takim odcinku z Jailbreaka. Przypominam, jeśli wam się odcinek podoba, dajcie mi, da, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli polubiliście mój kanał, możecie zostawić subskrypcję. Fani Robloxa, Blockstrike'a, dzwonów. Jest dużo treści. No i ja nie przedłużam. Ja się z wami żegnam. Cześć!